Walkera doskonale pamiętam za czasów Amigi. Deweloperzy w tamtym okresie tworzyli gry takie, w jakie sami chcieliby zagrać, wiedząc, że przykuje to uwagę innych graczy. Taki właśnie był deweloper DMA Design oraz jego lider grupy Scott Johnston. Doskonale wiedział, w jakie gusta graczy trafić. Dziś opowiem Wam o Walkerze, grze, która na pierwszy rzut oka wygląda prosto i nie jest skomplikowana. Jednak gdy przeczytamy streszczenie fabularne książeczki, jaką dostajemy wraz z grą, zaraz przekonamy się, że tak nie jest. Wątek fabularny tej prostej gry jest tak zagmatwany, że nawet mnie ciężko było się w tym wszystkim połapać. No ale zacznijmy od samego początku. W skrócie mamy daleką przyszłość, rok 2340. Dwie armie o nazwie Majarn i Endolionu zamieszkują naszą ziemię. Są tak zaawansowane technologicznie, że ludzie nie muszą brać udziału w wojnie, a jedynie sztuczna inteligencja, która sama brała udział w bitwach. Po 30 latach walk dowódcy armii Endolionu obrali nowy sposób prowadzenia wojny. Wysłali w przyszłość najlepsze jednostki, aby te odmieniły bieg wojen i przeszłości. Takie jednostki nazywano bandytami czasu. Wojna, która trwała w 2340, w ogóle nie miała miejsca, a odbyła się dużo, dużo wcześniej. Armie Majran zostały zdziesiątkowane, a przewaga wroga była wręcz miażdżąca. Odpowiedzią Majran był projekt AK-9, zwany pod kryptonimem Walker. Stworzono maszyny do zabijania, które będą mogły wraz z załogą cofnąć się w czasie, a przy jej pomocy w przyszłości zniszczyć armię Endolionu. Niestety rasa Endolionu postanowiła ponownie wpłynąć na przebieg czasu i zniszczyła wszystkie maszyny Majran. Pozostała tylko jedna maszyna z danymi o czterech strefach czasowych wraz z czterema kluczowymi bazami Endolionu. Zniszczenie tych baz wpłynie na koniec wojny XXIV wieku. Jedna szansa, jeden Walker, aby odmienić cały bieg i tak już zagmatwanej przyszłości. Tak właśnie przedstawia się fabuła w grze Walker. Jest to trochę pokręcone, ale wymyślone z jajem. Aczkolwiek fabuła nie gra tutaj żadnej roli. Jest to tylko taką otoczką, która ma wprowadzić gracza w świat Walkera. Gra jest strzelaniną i to pełną gębą. Sterujemy tutaj robotem, a naszym celem będzie zabić wszystko, co się rusza. Sterowanie jak na strzelaninę jest całkiem przemyślane. Myszką celujemy, a joystickiem poruszamy się robotem. Niestety ruchy robota są ograniczone do przodu albo do tyłu. Nie możemy strzelać za siebie, a naszą bronią są dwa duże szybkostrzelne działka dużego kalibru. O tyle dużego, że jedna dobra seria potrafi skosić opancerzony wóz. Działka się szybko nagrzewają, ale równie szybko studzą.
Nasz Walker posiada wytrzymałość, która jest podzielona na dwa paski. Pierwszy zielony to nasz pancerz, czerwony zaś to wytrzymałość samego robota. Prawym przyciskiem myszki mamy autocelowanie przeciwnika. To od nas zależy, kogo nacelujemy i zechcemy zniszczyć jako pierwszego. Pamiętajmy, że znajomość przeciwników jest tutaj wręcz obowiązkowa, gdyż to właśnie ona decyduje, czy walka pójdzie sprawnie, czy jednak się przedłuży, sprawiając nam nieco więcej problemów. Zadanie łatwe nie jest, bo do przejścia mamy cztery długie etapy, które polegają na zniszczeniu wszystkiego, co wpadnie nam pod lufę. Każda linia czasu składa się z dwóch etapów. Strefa czasowa jest ściśle powiązana z danym okresem. Na samym początku wędrujemy do Berlina w 1944 roku. Jest to więc druga wojna światowa. Wyjadą na nas czołgi, opancerzone wozy, piechoty będzie tutaj bez liku, a z nieba polecą na nas samoloty strzelające z rakiet V2. Druga strefa czasowa to rok 2019, a dokładniej Los Angeles. Trzecia strefa to Bliski Wschód i wojny w Zatoce. Nalotów oraz bombardowań będzie tutaj cała masa. Im dalej, tym poziom trudności rośnie, a jednostki wroga stają się bardziej inteligentne. Czwarta strefa to już naprawdę niezła jazda. Rok 2430. Roboty, lasery, teleporty, podwójna wytrzymałość jednostek. W Walkerze nie ma żadnych power-upów oraz bonusów. Wszystko dzieje się na sucho. Dla wielu graczy może to się wydać wręcz potwornie trudne. Jednak do wyboru mamy dwa tryby gry. Łatwy, który daje nam tylko dwie strefy czasowe i kończymy grę, oraz arcade, który oferuje cztery strefy oraz podwójną ilość przeciwników. Dużo będzie tutaj piechoty przypominającej małe lemingi. Fajnie jest postrzelać, jak się rozbryzgują od siły naszego działka. Jednocześnie wielkość naszego Walkera pokazuje, jak potężną maszyną jest nasz robot. Animacje jednostek są na wysokim poziomie. Efekty, wybuchy, rakiety, lasery. Ostatni poziom mocno mi przypomniał przyszłość rodem z Terminatora. Szkoda natomiast, że tła w grze są tak biedne. Są to cztery bardzo podobne do siebie scenerie, w dodatku bardzo ciemne i mało wyraźne. Dźwięk jest tutaj na wysokim poziomie. Słychać wszystko to, co dzieje się na ekranie, a dzieje się sporo. Dodatkowo klimatyczne są komunikaty naszego dowództwa, informujące nas o nadciągających siłach wroga. Walker to dość dobra i przyjemna strzelanina, choć trzeba tutaj powiedzieć wprost, że bez określonej strategii jej nie przejdziesz. Walka na łapu capu skończy się twoją porażką. Przeciwnicy są bardzo inteligentni i nie dadzą się łatwo zabić. Gra jest trudna, ale bardzo wciągająca. Potrafi tak wciągnąć, że dopiero ukończenie danej strefy czasowej spowoduje, że dojdziesz do siebie. Nie można tego ukrywać, Walker jest trudny. Połączenie tutaj strzelaniny ze standardowym celowniczkiem daje nam całkiem fajne sterowanie robotem. Nieźle się sprawdza. Walker to pozycja obowiązkowa dla fanów szybkich strzelanin.
Gra jest na 3 dyskietkach, działa na każdej Amidze. Jednak jeżeli masz tylko 1 MB pamięci, to obejdziesz się bez muzyki w grze oraz komunikatów z radia. Trzeba też podkreślić, że Walker miał być ostatnią grą wydaną na dyskietki, gdyż w 1993 roku stopień piractwa sięgał naprawdę wysokiego poziomu. A alternatywą był nośnik CD, który był nie do spiracenia na tamten czas. Gra finalnie pojawiła się w wersji 3.0, a wcześniej była wydawana w wersji demo dla dziennikarzy. Były nawet plany, aby zrobić etap, w którym chodzimy pilotem Walkera, ale ostatecznie zrezygnowano z elementów platformowych i deweloper został przy strzelaniu. Dziś to już wszystko z mojej strony. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału oraz na inne moje recenzje. Do usłyszenia w następnym tygodniu. Cześć!